Dlaczego koduję skrypty zamiast pluginów? W skryptach siedzę od prawie 8 lat i stały się one dla mnie czymś naturalnym, jeżeli chodzi o tworzenie serwerów Minecraft. Jest to dla mnie nie tylko wygodne, ale w sumie też mam przy tym całkiem niezły fun. Kiedy mam jakiś pomysł, nie muszę kombinować godzinami, wystarczy, że napiszę kod, wpiszę reload i już wszystko działa, nawet jeżeli serwer jest włączony i ludzie na nim obecnie grają. To daje takie poczucie pełnej kontroli i tego, że mogę testować rzeczy tak naprawdę na żywo. Jest to fajne, jeżeli na szybko chcę zrobić jakiś mini event na serwerze lub prowadzić drobne poprawki. Pluginy? Jasne, parę małych zrobiłem, więc wiem mniej więcej, o co z tym chodzi, ale nigdy nie dawały mi takiej swobody, co wiem, może zabrzmi dziwnie, ale jeszcze nie jestem do nich aż tak przyzwyczajony jak do skryptów. Tutaj zawsze potrzebowałem sporo więcej czasu na to, żeby skompilować, testować, poprawiać, a jeżeli coś nie działało dłuższy czas, to ciężej było mi się zmotywować do dalszej pracy. W skryptach natomiast pełen luz. Piszę coś, sprawdzam, poprawiam, sekundę. No i jest jeszcze taka mała tycia rzecz, czyli chyba największa batalia w społeczności, czyli kwestia wydajności. Ludzie często myślą, że skrypty są gorsze, ale prawda jest taka, że dobrze napisany skrypt może działać sporo lepiej niż plugin, który ktoś skleił byle jak, bez optymalizacji, a takich pluginów na serwerach widziałem naprawdę sporo. Dlatego właśnie skrypty są dla mnie czymś więcej niż tylko narzędziem. To sposób pracy, który daje mi radość, wygodę i realne możliwości, by stworzyć dla was coś fajnego i dobrego w jak najkrótszym czasie. I teraz już wiecie,